Jak Chińczycy dbają na targach o klientów? Patrzcie, jest kolejka ludzi, którzy wchodzą na stoisko Xiaomi i tak samo jest kolejka ludzi, którzy ich przechwytują. I jak wchodzi jakiś gość na stoisko, to automatycznie jest przydzielany mu człowiek z obsługi tej firmy, który chodzi z nim i pokazuje mu samochody, cokolwiek on chce wiedzieć. No czegoś takiego nie spotkałem na żadnych europejskich targach, żeby każdy, kto wchodził na stoisko, miał proponowaną obsługę. No i tak jak widzicie, ten samochód naprawdę przyciąga tłumy. No ale ja się nie dziwię. W marcu tego roku firma sprzedała 35 tysięcy aut. Nie, przepraszam, nie sprzedała. Dostarczyła 30 tysięcy aut. A wiecie, ile sprzedała? 85 tysięcy. Rok po premierze ten producent nie jest w stanie nadążyć z produkcją samochodów. Klientów cały czas jest więcej niż możliwości jego produkcji. Także to będzie hit, a to jest sedan. A teraz w lipcu czy w czerwcu tego roku wejdzie do sprzedaży SUV, który prawdopodobnie będzie jeszcze lepiej się sprzedawać. Także samochód, także marka, która 3 lata temu nie produkowała samochodu, nawet o tym nie myślała. 36 miesięcy wprowadziła do sprzedaży produkt, który zrobił hype na całym świecie i do dzisiaj nie są w stanie nadążyć z produkcją. Tak się robi samochody, a nie tak jak Izera. Pozdrawiam Was.